Idziemy, lewy, prawy ze skrętem, ale patrzymy na przeciwnika, który jest przed nami. Bioderka, barki chodzą, dawaj. Jedna rączka uderza, druga wraca do kości policzkowej.
Boks z Robertem Kozłowskim, sekcja
I w jedno miejsce uderzamy, nie na skos, tak pięknie, ładnie, ładnie tu koleżanka robi, bardzo fajnie.
dla młodzieży i dorosłych.
Znaczy to już dwie koleżanki, bo są dwie.
Treningi są
Koleżanka czy starsza pani? Ta starsza pani.
we wtorki i czwartki o godzinie
Ta dupeczka starsza. I teraz, słuchajcie, i teraz prawy hak z dołu, lewy hak z dołu. I jedną uderzamy, drugą trzymamy przy kości policzkowej.
19:30.
Ze skrętem biodra, barki chodzą, dawaj.
Więcej informacji
I to samo sierpy.
na stronie internetowej
Jedna jest przy kości policzkowej, drugą uderzamy. Ale głową nie rzucamy na boki. Patrzymy na przeciwnika, który jest przed nami. I wszystko naraz. Idziemy.
www.szkoławalkizapki.pl
Proste, haki i sierpowe. Dawać, idziemy.
oraz na Facebooku
Wszystko naraz. Łokcie wysoko, chowamy się na tak, dawać.
Szkoła Walki Zapki.pl, jak też na Instagramie i TikToku pod taką samą nazwą.
I dobra, stajemy i krążenia biodereczek. Dawać, ruszamy tyłkami, dawać.
Nowy sezon, nowe nabory.
Dawać.
Zapraszamy.
I dajemy bieg bokserski i na sygnał przyspieszenia.
Sport to nasza pasja.
Dawać. Hop! Hop! Hop!
Motywacja to nasza siła.
Hop! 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 I haki z dołu. Hop!
Treningi z Robertem Kozłowskim są we wtorki dzieci o godzinie 18:30 i dorośli tak samo wtorek, czwartek, godzina 19:30.
Hop! Pajacyk, już, hop! I dajemy podpór przodem i skaczemy z nóżki na nóżkę. Dawać, wszyscy na matę się kładziemy. I z nóżki na nóżkę, dawać.
Zapraszamy. Pierwszy trening jest bezpłatny, także trzeba przyjść, sprawdzić i zacząć trenować.
I to samo odwrót.